Ty smakujesz jak wino, moja słodka Eldofino. Ty smakujesz jak wino.
Masz loka.
Nie mam loka! Loka, loka, loka! Nie mam loka! Jestem Coca-Coca! Jestem bez loka! Bo smakuje jak wino! Moja słodka pingwino! Było i tak! Było i tak. Nagrywam na YouTubka. No, będą już dwa filmy. Będę szczęśliwa i tak. Idę obiad robić. Idziemy obiad robić. Już mizerka się zrobiła. Teraz idziemy ziemniaki, mięcho robić. No. I będziemy żyli długo i szczęśliwie. Okej. No.
Może i być.
Wiecie, że u nas Sinsay jako nas otwarli, otworzyli. Jestem Coca-Coca, Coca-Cola, Coca. No. Polubiamy, subskrybujemy, polubiamy i bawimy się i lecimy w kosmos. Jestem Coca-Coca. Jestem Coca-Coca. Słodka Coca-Cola. I no. I powolutku, nie? Jakoś tak naokoło. No. Idziemy sobie obiad robić. Polubiamy, subskrybujemy, dajemy swoją energię pozytywną, nie zostawiamy tego tak bez krzyku. Kochani, działamy coś, jak dla was działam, to wy dla mnie podziałajcie chociaż raz, no. Jestem Coca-Cola. Bo lubię.
Nie będziemy go otwierać.
Bo tu gaz podłączają. Tu gaz podłączają.
No. Gaz podłączają. Czy coś tam podłączają, nie wiem. Chyba gaz, nie?
Tak.
A tu moja ukochana żabka. Rere kum kum ben. Była sobie żabka mała. Rere kum kum ben, która Paulinie szukała. Rere.
Kropi.
Znowu?
Znowu, no.
Niech se kropi. My się nie boimy. My nie taki deszcz przeszliśmy, nie?
Co będzie?
My nie taki deszcz przeszliśmy.
No.
Coca, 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 Coca-Cola. Nie pijcie Coca-Coli. Coca-Cola jest niezdrowa, pamiętajcie o tym.
Dużych ilościach zwłaszcza.
Stop Coca-Coli. Stop Coca-Coli. Stop Coca-Coli. Stop gazowanym rzeczom. Stop gazowanym rzeczom. Stop gaz...
Nabiało nie jedzcie.
Czego?
No, chleba, no. Żeby nabiał.
No. <laughs> Nabiał chleb to jest nabiał.
A co to jest?
Mąka ty.
Mąka. A, mąka.
<laughs> No, chleb to jest nabiał według mojego staruszka. Słyszeliście wy to? Deszcz kropi. Deszczyk sobie kropi. Koka, koka, koka. Wrzućcie to na TikToka. Koka, koka, koka. Wrzućcie to wszystko na TikToka. Dobra, ja się z wami już pomału żegnam. Staj tu. Ja się z wami już pomału żegnam. Zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję, zostawcie dobre słowo. Masz coś do powiedzenia?
Żyjcie zdrowo.
Żyjcie zdrowo i nie dajcie się zwariować negatywnym ludziom.
No.
Używajcie mózgu.
Mózgu. Nie mózżka.
Mózgu. Używajcie mózgu i cieszcie się z tego, co macie. Pa, pa! I love you.
Together forever. <laughs>
Together. Pa. Coca.